Siemankowidowie, z tej strony Zuzi. Przepraszam was, że delikatnie mówię. Mówię dlatego, żebym mówiła głośno, to bym zaczęła kasłać i wybawiam wam, może by się to nie spodobało, więc dzisiaj losujemy sobie grę. Może jakiś obi czy coś. Patrzę sobie, co można wylasować. Czekajcie. Jestem chora, niestety. O, to może być fajne, więc... Jak będą mi przychodziły jakieś wiadomości, no przepraszam, bo to ja mam Snapchata i tam przychodzą mi różne wiadomości, dodają mnie na te grupki. A potem ta firma występują mi wiadomości. Dobra. I ja na końcu pokażę wam słynik w tym. W Snapchacie możecie mnie dodać. Pierwszy odcinek chyba zrobić. Dobra. O, się... Jakie kocham się ustrajać. Co? witamy, Edward. Ja np. kieciłam starego, który nie mogłaby na niego wejść. I niestety. byłem malutki. Ale już mam wystawione na siebie. Czekajcie, to no można. Możemy... A nie. podoba mi się, ale i tak to będzie, tak bardzo dużo. No, pójdźmy do chmurki, bo kieciłam. daj mnie na. do W następnym odcinku będę grała z dużą łóżką. Nie znaczy, ale to jest moja koleżanka z klasy, z którą kiedyś grałam na starym kanale. Więc. tak powieście, jak mam lubić ją na ster. Jest fajne śmieszne. I co do nazwy mojej na ja wam powiem? Muszę Wam zdradzić, że. Zresztą czego mogę tego zdradzić. się tylko jak kaszle. Dobra, z Poczekajcie, bo. O Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Dobra, jasne. Teraz jak spadnę, to będzie gorzej. Będę musiał zacząć od początku. I mam jeszcze katar. Więc jak, jak Wam jak jak się te dźwięki, to. Yy, yy, Wyjdźcie sobie i możecie na jakiś inny film wejść. Mój, A jak Ej! Ej! Dobra, jeszcze raz. I znowu muszę przez to przechodzić. Dobra. Jeszcze nie. A nie z nim jesteśmy. Oj! O! Ej, aha. Dobra, wychodź... Y idziemy gdzie indziej. Ja myślałam, że. O, może, czekacie, kaszesz, kaszleś. jak w komentarzu, będzie dużo od tej... Dlaczego ty musisz za... ten pausować, kiedy kaszleś? Chcecie żebym bo kaszleś nie głośno kaszleś. Więc ja bym nie chciała tego. I w następnym odcinku pokażę w hide and seek. W Taki, no, takiej wersję, co grałam kiedyś bardzo du dużo. Nawet moją e, XBFF-y do Ale ona tak raczej nie robiła. Oj, nie się boję. Ja w ogóle to słaba jestem. Ale dużo rzeczy zawdzięczam e, xbf bo ona mi nauczyła kilku rzeczy właśnie. I tak, chciałabym powiadomić, że e, ten kanał nie będzie tylko z gracza, gacza, gracza. Będzie też różnych innych rzeczy. Żeby to tym nie było. Że. Że ta to tylko gracza nagrywa. Nie! Hmm. Dobra, a teraz tak się powiedziemy. Szybko przejdziemy. Ja tutaj szybko też przejdę. Oj, Boże! Nie było. Że ona taka. E -e -e", no to ledwo to się mogę dla was. to Zmienia mi głos inaczej. Czasami, jak patrzyłam, jak mi zmieniło głos, to. E, myślałam na pięciolatkę latkę tak naprawdę. E, e, na, inaczej. E, Ogólnie chciałam was poinformować o tym, że. jak dobijemy stosów, to. E, może mi usunąć konto. Już raz tak było. Czasami usunęło konto, robiłam stosów ledwo. ledwo to stosów zrobiłam i nagle wyskoczyłam i wiadomość. E. Twoje konto, muszę się wykażyć przepraszam Dobra, no to, to o tutaj, to jest, dobre o mój Boże O, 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 lagi Nie, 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 nie Iwonka, dobra, dobra Wierzmy fioletowe jak Milko Jak nie wiecie, kto to Milko, to Milko 10 sobie wpisznie. i Iwa, powiedz na wysokość, taka gacza tuberka Rzadko, dużo nagrywa gacza, ale z okazji, że wakacje niestety minęły Mniej nagrywa, ale feria będą, ja bym chciała na ferie nagrać odcinek taki inny. Taki, może z Robloxa. Powiedzcie. I wiecie, co się odblokowało? Mi. Posty. Mogę nagrywać posty i mogę. Tam... o. znowu się przedłużać, przepraszam. <tusząc> Dobra, wróciłam. Straszny karton, jest Ej. boisz. O mój boże, boże. to jest dla zbyłk. Bo tutaj muszę tak... Dobra, teraz spróbujmy tym przejść, i znowu tym. Aha, to było dla zmywki, a ja tak yy, yy, i to i to. O, MMM, z jak... M, ja tylko 10. Ogólnie to smutno mi że mamy mało komentarzy. Że ja mam na moim kanale mało komentarzy, bo ja... Moi nie, to też mają dużo komentarzy, mają ich za dużo. A ja? Jeden komentarz i już tylko słyszę takie I A ja prum, do, do, do pokoju, żeby odczytać wiadomość. I tam piszę jakieś takieś, krótkie zdanie ja z łezką pokażę wam, nie stoję! Uf, uf, nie skacz! A! Hej! Nie pełnię kartę. Może z Was. Złama taki filmik pod tytułem y, moja y, no BFF, ale on został stosowany. Ze względu żeby to, że Aleonę, jednak odmówiła. Nie chciała po prostu tego wstawić, więc niestety został usunięty. Z naszego kanału chciałabym nagrać filmik na wycieczce. Widzowie. Właśnie kaszle. Teraz to no, postaram się tak delikatnie. A tak na serio to kaszle. Uf, jak koń, czy coś tego typu. Czekajcie, teraz się wykaszczę mocno. Mm, dobra. Od razu potem z niego. Ten film zmontuję, wstawię i biorę się za robienie drugiego. Z Hightensy. Zapewne złyziamska śpi, więc... Ten. Przepraszam, że tak szeroko element katar. O, zepsuli. Naprawdę? Przepraszam, ale no serio Tak, ledwo, tzn. Znaczy, miesiąc temu była chora <grych> Dobra, jeszcze raz, no bo robię sobie teraz taki challenge, że to i to O mój Boże, ale się wkrzykało O, tu jest fajne takie Myślę że jeszcze tak z kilka minut ten film będzie trwał Zapytacie się, po co wrzuciłam tą kłódkę Z kłodu, tak żeby było Proszę. może no, że niedługo wleci jakiś odcinek z BFF. Ogólnie to ja mogę doszli trafią do szkoły. Jestem bardzo zadowolona i jest taki jeden filmik y, do tego, ze szkoły, ale nie chciałam go wstawiać. Poczekajcie, czekajcie, czekajcie, mogą szukać system. Dobra, i tak jest dobrze. Ogólnie to... Aaa! Jak ja nienawidzę kaszlu. Dobrze, że zrobili tak, bo cztery rzeczy pamięta będą tutaj. Tak, tutaj ten system. A, siągara. Ktoś O burze Tylko też nie mogę się O, będę szukać system O nie, nie to się Ja to robię tak, o Bez skakania Może zagramy w następnym odcinku mi wstary Niestety nie mam pomysłu Na odcinek No uwierzcie mi Teraz trochę Znacie odcinków z Robloxa A, jak nie, szczerze mówię Niektórzy są ciekawcy I jeszcze nie opuszczają O to, że Dlaczego zmieniam nazwę na Sokolik Szczerze to bardzo się boję tego powiedzieć O, ja os szukam A! w kaszę się nie zgadza, też wlecą różne takie historyjki wymyślone, wymyślę se i ogólnie, jakbyście zauważyli, to ja, to widzowie, ja się przerzuciłam na shorty, shorts, i ja teraz będę nagrywać częściej shorts, niż filmiki na ety. Filmiki to będą takie około 2 minuty. Czekajcie, bo tam zrobię pauzę. Czekajcie, bo ja idę na radzie i rady... Czekajcie, bo mnie coś tutaj. Się...